Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Co lubi kierowca autobusu miejskiego i chodzi tutaj o zachowania pasażerów. Dziś miejsce ósme, czyli zbliżamy się powoli do topowej czołówki. Na miejscu ósmym znalazł się punkt, no, który niełatwo przychodzi. I to jest punkt, który niełatwo przychodzi nie tylko mi, nie tylko pasażerom, ale i też wszystkim innym ludziom żyjącym na tym świecie, którzy popełniają błędy. No i załóżmy taką sytuację, że pasażer źle ocenił sytuację, nie zastosował się do zasad komunikacji miejskiej, za późno machnął, no ale ja jakimś cudem, nie hamując gwałtownie, zatrzymałem się na przystanku. Taki pasażer wszedł do autobusu i teraz są dwa warianty. Albo można usiąść i nic nie robić. To jest pierwsza sytuacja, bardzo neutralna, ale też no, ze strony kierowcy może polecieć uwaga, że za późno taki pasażer machnął. I co zazwyczaj robią pasażerowie? Zazwyczaj robią pasażerowie tak, że usiądą i nic nie powiedzą. Ani me, ani b, ani dzień dobry, ani do widzenia, ani dziękuję, ani nic. Usiądą. A są jeszcze tacy pasażerowie, którzy jeszcze będą mieli do kierowcy pretensje, że a czemu pan tak daleko się zatrzymał, a czemu tak daleko od krawężnika, a czemu podłoga jest tak nisko, a czemu to, a czemu tamto. Takich pasażerów no jak najmniej, ale jak najwięcej bym chciał takich pasażerów, którzy by przeprosili za to, że za późno machnęli. To już jest naprawdę wyższa szkoła, ale coraz częściej to się zdarza, dlatego jest to na miejscu ósmym, czyli przyznanie się do błędu i przeproszenie za ten błąd, czyli przeproszenie za przypadkowe wciśnięcie przycisku na żądanie, bo często tak się zdarza, właśnie te przyciski w autobusach są na takiej pozycji, że jednak no, są łatwo dostępne dla łapek, czyli są gdzieś mniej więcej tu na tej wysokości, no i taka starsza pani, która się trzyma tej poręczy niczym, no nie wiem, jakby się przykleiła, musi się tutaj przytrzymać kilka razy, tu sobie pojeździć i zapewne myśli, że przycisk to jest jakaś poręcz do przytrzymania, no i przypadkowo wciśnie ten przycisk. Wiadomo, że te przyciski są bardzo czułe. No i wtedy przeprosi za to, że nacisnęła na żądanie. Ja oczywiście nie jestem taki, że od razu no, będę obwiniał taką osobę. Też mam w sobie jakąś dozę empatii, dozę wyrozumiałości. Jeśli ktoś zwróci uwagę, że okej, dobra, tutaj coś wcisnął, dobrze, nie ma problemu. Pamiętam, że na następnym przystanku nie mam się zatrzymywać, bo ktoś już wcisnął na żądanie, albo pytam się, czy ktoś wysiada na następnym przystanku, bo niechcący został wciśnięty stop. Ktoś mówi nie, dobra, jedziemy dalej i wtedy na stałym przystanku zatrzymujemy i wtedy się wszystko resetuje i jest ok. Także takie zachowania są jak najbardziej pożądane. To było miejsce ósme. Także lecimy szybciutko dalej, a wy skomentujcie, czy dajcie znać, czy wam się zdarzyło popełnić błąd i za to przeprosić, czy jednak siedzieliście jak mur chiński i ni się nie ruszaliście, a może byliście tacy, którzy jeszcze dowalili kierowcy i powiedzieli, że ty, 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 za późno. Jak to właśnie było u was, dajcie znać, a jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, warto kliknąć w kartę i zobaczyć poprzednie odcinki. Do zobaczenia.